Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Crusader Kings 3 jako Wielkie Rody. Gramy jako hrabia Otto z Argowii. W poprzednim odcinku złożyliśmy hołd naszemu królowi podczas koronacji. Tak, przynajmniej swoją nawet stolicę. Okej. I w dzisiejszym odcinku będziemy prowadzili wojnę z naszym wasalem, żeby odzyskać całe te, więc spróbujemy go uwięzić. No i zobaczymy. Mamy 800 zbrojnych, mamy jakichś tam sojuszników, prawda? Mamy dosyć ich dużo, 4 aż. Mamy zaręczoną, oj, ona jest podstępna, okej. Idzie w intrygę, więc nie dziwne. Próbujemy uwięzić naszego, o właśnie. Bierz wojska, wystawmy je. Będziemy dowodzili osobiście tymi wojskami. Osobiście dowodzili nimi. Przyspieszmy trochę. Matylda umarła, ok. Idźmy do Berna, zdobyć to miasto. Później prawowicie. Niedługo. Z ciekawości chciałem sprawdzić, jak jest u dzieci naszej siostry, ale no nie jest zbyt dobrze.
Sojusz nam się kończą, trudno. Zawołajmy go. Będzie lepiej wtedy oblegać, bo wtedy się niebie księstwa zmienia. Ale zmieńmy dowódcę przecież, będzie łatwiej wtedy, prawda? Gdzieś tu... Przepraszam, muszę kończyć.